Szanowni Państwo, zatem witamy na konferencji prasowej po meczu Z K S Unia Tarnów, Tomasovia Tomaszów Lubelski. Jaskółki zanotowały pierwszą wygraną przed własną publicznością, nieco rzutem na taśmę i w ostatniej akcji meczu prowadzenie biało-niebieskim daje bramka Gabriela Kierońskiego. Z nami są też przedsta-, jest też przedstawiciel drużyny gości. Panie trenerze, to może od Pana pozwolę sobie zacząć. Ten mecz trzymał w napięciu tak naprawdę do ostatnich sekund i ostatnia akcja meczu zadecydowała o wyniku. Ja chciałabym zapytać o to, jak ocenia Pan postawę swojej drużyny i czego zabrakło dzisiaj do zwycięstwa drużynie Tomasovii, ponieważ remis był bardzo blisko.
Trzeba powiedzieć, że jechaliśmy tutaj z zamiarem walki o trzy punkty, z zamiarem pokazania się z dobrej strony. I myślę, że po pierwszej połowie nadal myśleliśmy o tych trzech punktach. Graliśmy całkiem nieźle. Natomiast w trakcie drugiej połowy zaczęliśmy myśleć już o remisie, bo z gry y, ciężko było myśleć o czymś, o czymś więcej. Natomiast skończyliśmy z zerową liczbą punktów i też trzeba powiedzieć, że Unia wygrała y, zasłużenie, choć szkoda z, naszej, z naszego punktu widzenia, że bramka padła w ostatniej minucie, y, bo punkt, tak jak pani powiedziała, był bardzo blisko. Aczkolwiek gratuluję trenerowi zwycięstwa i szczególnie postawy zespołu w drugiej połowie, bo, bo nas zdominowali.
Czego Pana zdaniem zabrakło do tego zwycięstwa albo chociaż do utrzymania remisu? W której sekcji gry uważa Pan, że drużyna spisała się najsłabiej?
Może to banalnie, banalnie zabrzmi, ale zabrakło dobrej gry w drugiej połowie. Myśmy nie potrafili utrzymać piłki, nie było aktywności w fazie ofensywnej, gdzie mieliśmy za zadanie tą piłkę nieco utrzymywać, to nie potrafiliśmy wymienić tak naprawdę dwóch, trzech składnych akcji w całej, w całej połowie. Można powiedzieć, że stworzyliśmy, nie stworzyliśmy sobie sytuacji, oddaliśmy może jeden tam byle jaki strzał, po którym Zając miał i tak problemy, bo ta piłka gdzieś mu się tam wyśliznęła i to była jedyna okazja, żeby, żeby zdobyć bramkę w drugiej połowie. Jestem wręcz, nie chcę tutaj przeklinać, ale jestem bardzo zdenerwowany postawą swojego zespołu. Nie wiem, skąd ona wynika. Bardzo słabe zmiany zrobiłem, bo ci zawodnicy, którzy weszli, nie dali jakości w ogóle, wręcz uważam osłabili zespół. No i tak jak, tak jak mówię, no Unia mimo to wygrała, mimo tego, że wygrała zasłużenie, to bardzo żałuję, że nam się tu przynajmniej nie udało zremisować.
Panie trenerze, to ja może rozpocznę od gratulacji. Trzy punkty zostają w Tarnowie. Cieszy przede wszystkim wygrana przed własną publicznością. Udało się odczarować stadion przy Zbylitowskiej trzy, ale to nie było łatwe spotkanie, biorąc pod uwagę to, że ten gol padł tak naprawdę w ostatniej minucie doliczonego czasu gry. Ale liczy się rezultat końcowy, pierwsze zwycięstwo przed własną publicznością. Ja chciałabym prosić o takie podsumowanie dzisiejszego spotkania, bo nerwowości nie brakowało w dzisiejszym meczu.
Witam wszystkich, dziękujemy za gratulacje. Uważam, że zwycięstwo, pomimo że Zdobyte w ostatnich sekundach meczu, no to musi cieszyć, musi cieszyć, musi cieszyć dyspozycja zespołu. Kolejny raz po meczu, który przegrywamy, widać, że ten zespół reaguje bardzo pozytywnie. Wyciągamy wnioski razem z całą drużyną. Gdzieś kolejny mecz po tej porażce, tak samo miało miejsce z Cracovią, tak samo miało w dniu dzisiejszym miejsce po tej porażce w Sieniawie, że zespół wyglądał po prostu dobrze. Dobrze pod względem budowania gry, pod względem mobilności, grania bez piłki i tutaj zgodzę się z panem trenerem, że jeszcze póki w pierwszej połowie gdzieś, gdzieś Tomasovia wydaje mi się miała więcej siły i, i, i gdzieś więcej, więcej była, była taka skonsolidowana, no to po prostu nam było ciut trudniej. Jakie mogę mieć tylko pretensje do, do zespołu, to takie, że nie zamknęliśmy tego meczu zdecydowanie wcześniej i doprowadziliśmy do tej nerwowej końcówki, ale na koniec powiem tak, ten zespół się cały czas buduje, my w dalszym ciągu się poznajemy, reagujemy na bieżąco po wydarzeniach, które, które mają miejsce danego tygodnia i takie mecze pewnie będą się zdarzać, bo, bo nie wszystko jeszcze funkcjonuje tak jak, tak jak trzeba, ale takie zwycięstwo, które odniesione zostało w ostatnich sekundach, na pewno jeszcze bardziej zbuduje ten zespół, jeszcze bardziej zawodnicy uwierzą w to, co, to, co robimy, to, co oni mogą zaprezentować i to, co będą prezentowali w kolejnych spotkaniach. Więc tutaj w ogólnym rozrachunku duży szacunek dla nich, że potrafiliśmy to wyciągnąć i, i, i pierwsze punkty, trzy zostały w Tarnowie. Szkoda, że, że przy tak małej publiczności, bo, bo myślę, że dzisiaj Unia mogła się podobać każdemu kibicowi. Dziękuję bardzo.
Marcinie, tak jak wcześniej wspomniał trener naszej drużyny, pan Radosław Jacek, ten mecz mógł się podobać publiczności, bo sytuacji strzeleckich nie brakowało drużynie Jaskółek, chociaż nie udało ich się przekuwać tak naprawdę na bramki, poprzeczki, gdzieś tam brak zrozumienia w polu podbramkowym, ale mamy dzisiaj zwycięstwo. Ja chciałabym zapytać, jak ten mecz wyglądał z perspektywy boiska, zawodnika, jak wam się grało i tak naprawdę czemu no, nie udało się wypracować nieco większej przewagi, jeżeli chodzi o, o gole w tym spotkaniu.
To znaczy ja myślę, że dobrze weszliśmy w ten mecz. Pierwsze dwadzieścia minut zdominowaliśmy przeciwnika, strzeliliśmy bramkę. Później po tej bramce, którą dostaliśmy z rzutu z autu, troszeczkę, troszeczkę zeszło z nas powietrze, wkradło się troszeczkę nerwowości. W przerwie trener naniósł korekty. Tak naprawdę powiedział, żebyśmy wrócili do tego, co, co działo się w pierwszych dwudziestu minutach. Myślę, że przyzwoicie budowaliśmy atak pozycyjny, cały czas gdzieś stwarzaliśmy sytuacje bramkowe, byliśmy cierpliwi i, i tak naprawdę bardzo nam się to opłacało, bo mimo tego, że strzelamy bramkę w końcówce, to, to na, na ten moment nie jest to dla nas ważne. Ważne jest, że wygraliśmy pierwszy mecz u siebie i z tego się bardzo cieszymy.
Ja bardzo dziękuję ze swojej strony.